W dzisiejszej Ewangelii słyszymy modlitwę, którą każdy z nas doskonale zna. Modlitwę, którą odmawialiśmy już setki, tysiące, może miliony razy w naszym życiu, a po raz kolejny Chrystus przekazuje nam ją właśnie w Ewangelii na dzisiaj. Drodzy, myślę, że jest to dla nas piękne zaproszenie, byśmy spojrzeli na tą modlitwę, na modlitwę Ojcze Nasz, tą, którą tak doskonale znamy, i spróbowali dzisiaj ją kontemplować. Kontemplować słowa, pojedyncze słowa, które Chrystus nam zostawia. A jednocześnie jest w tym jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Często zastanawiamy się, jak mamy się modlić, co mamy mówić, jakiej modlitwy użyć, która modlitwa będzie najskuteczniejsza w trudnej sytuacji, która modlitwa będzie odpowiednia, żeby modlić się za kogoś. I odpowiedź też dzisiaj znajduje się w tej Ewangelii. Chrystus pokazuje nam, jak mamy się modlić prosto i prosto z serca.